Jak zarabiać około 3000 zł miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Szalałaś, babo? No nie. Dlatego, że w większości przypadków, jak mówiłam, decyzja o zakupie samochodu nie jest decyzją podejmowaną spontanicznie i nie jest decyzją podejmowaną raz na parę miesięcy, tylko raz na kilka, kilkanaście, może nawet lat. Tym bardziej więc wybór takiego urządzenia musi być okupiony jakimś dobrym researchem, a wiele dziewczyn boryka się z takim problemem, że na końcu to i tak kupuje mąż, ojciec, kuzyn, szwagier, pies szwagra, cokolwiek, bo facet wie lepiej, a i tak jej później wytłumaczy, najlepszy jest duży kombiak w dieslu, po prostu dziewczyno, nie masz nic lepszego. No otóż nie, są inne wybory. I ja staram się podchodzić do samochodów użytkowo. Nie opowiadam o newtonometrach, nie opowiadam o tym, ile ma sekund do setki, no chyba że ma jakoś bardzo mało, bo to jest wtedy zawsze super fajne. Ale staram się opowiadać o tym, co jest istotne z punktu widzenia codziennego używania. Bo na końcu nie wszyscy jeździmy Lamborghini i pewnie nie wszyscy będziemy jeździć, więc jeżeli wybieramy małe miejskie autko, to dobrze by było wiedzieć, nie wiem, czy jest uchwyt na kubek, czy da się gdzieś położyć okulary, czy jest wygodnie przestawić kierownicę i tak dalej. I uważam, że tworzenie takich treści jest dla mnie istotne. Odzew myślę, że jest jak dotąd dobry. Co prawda nieustająco przychodzą chłopcy, którzy mi piszą o tym, że baba do garów. No ale cóż, oni też mają prawo do swojej decyzji. To tyle. Jeżeli są jakieś pytania, bardzo chętnie za nie odpowiem. Dziękuję.
Szybko i na temat, aczkolwiek diesel to nie jest nic złego chyba.
<laughs> Nie, co do zasady nie, ale Passacik B5 w dieslu jest hasłem, które wszyscy specjaliści od samochodów znają i zawsze mówią, że to jest najlepszy możliwy samochód.
Super, proszę bardzo, rekomendacja gotowa. Macie pytania w tym lub innym temacie do Ani, to?
Nie kupujcie Passata B5 w dieslu.
<laughs> To ja służę mikrofonem i chętnie podejdę, także zapraszam do zadawania pytań.